Witam wszystkich, z tej strony Andrzej. Dzisiaj chciałem przedstawić Państwu pana Krzysztofa. Dlaczego tak oficjalnie dzisiaj? Dlatego, że jest bardzo ważny dzień dla pana Krzysztofa. Dlatego, że ma dzisiaj egzamin państwowy na kategorię E do C. Będzie zdawał na naszym pojeździe, przystosowanym oczywiście. Jest to samochód M A N dwanaście dwieście pięćdziesiąt z automatyczną skrzynią biegów. Ale nie o tym chciałem rozmawiać. Chciałem powiedzieć historię krótko pana Krzysztofa, dlatego że byliśmy wszyscy zaangażowani bardzo mocno w, jakby w realizację kursu kategorii C oraz E do C. W związku z tym, że pan Krzysztof rozpoczął całą tą, powiedzmy, karierę, <laughs> możliwość zrealizowania tego kursu w kategorii C do C, w związku z tym, że posiadaliśmy samochód z automatyczną skrzynią biegów, ale to był ciągnik siodłowy i nie mieliśmy solówki wtedy do kategorii C, więc poprosiłem znajomego i pan Krzysztof pojechał. To jedyną szkołą, która była, to była szkoła w Siedlcach.
Tak.
I pan Krzysztof pojechał, dojeżdżał ponad pięćset kilometrów, prawda?
Tak.
Tak, ponad pięćset kilometrów dojeżdżał. Tam e, mieszkał sobie w tym czasie w hotelu.
W hotelu, tak.
E, tak, i, i, ale co, udało się zdać ten egzamin e, na kategorię C.
Zdałem, tak.
To był dwa tysiące dwudziesty pierwszy, przełom dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi, mniej więcej, prawda?
Tak, jako tak.
Ale tak, jakoś tak. I ten egzamin został zaliczony. Pan Krzysztof później pojechał do pracy, do Niemiec.
Tak, około dwa lata.
W związku z tym, że tak, pracował na terenie Niemiec na ciężarówce. Chciałem dodać sytuację bardzo ważną, bo pan Krzysztof jest osobą niepełnosprawną. Dlatego cała sprawa jakby tutaj ciężaru tutaj i, i trudności na tym polegała, żeby pan Krzysztof miał samochód właśnie z automatyczną skrzynią biegów, bo z manualną nie mógł prowadzić, prawda?
Tak, o to chodzi.
Dlatego wszyscy tutaj, wszystkie siły wtłoczyliśmy, żeby pan Krzysztof mógł zrealizować tą kategorię C i się udało w Siedlcach.
Tak.
No i w międzyczasie my zakupiliśmy nowy pojazd do kategorii C z automatyczną skrzynią biegów. Pan Krzysztof dowiedział się o tym, więc wrócił do nas do realizacji tego kursu w kategorii E do C.
Tak.
No i dzisiaj ma podejście do tego egzaminu. No, trzymamy kciuki i chcemy zobaczyć, jak pan Krzysztof sobie radzi z, jako osoba niepełnosprawna.
Tak.
Przez to też zachęcamy innych, którzy, którzy jakby mogliby zrealizować ten kurs na wyższym poziomie, czyli kategoria C, E do C, i móc pracować w tym zawodzie jako kierowca. Ja uważam, że to jest idealny przykład na to, żeby Taka osoba jak pan Krzysztof, jako osoba niepełnosprawna, mogła pracować nawet jako drugi kierowca na długich trasach na przykład. I to by, uważam, że to było idealne rozwiązanie, ale też będę chciał wypromować pana Krzysztofa tutaj, pomóc mu w znalezieniu pracy. Jak już ma doświadczenie, bo w kategorii C pracował, jak powiedziałem wcześniej, dwa lata na terenie Niemiec. Także panie Krzysztofie, no na spokojnie, proszę przygotować się do jazdy, dobrze?
Dobrze.
Super, fajnie. Trzymam kciuki i spróbujemy te zadania.
Dobrze.
Będziemy realizować teraz zadanie jazdę pasem ruchu do przodu, do tyłu, tak jak jest na egzaminie, ok?
Dobrze.
Na spokojnie, nie stresujemy się i działamy.
Dobrze. Dobrze.
Super.
Dziękuję.
Łukasz, powiedz mi, pan Krzysztof w trakcie szkolenia z czym miał największe problemy?
On na początku, jak wiadomo, każdy nowy kierowca, robiąc kurs prawa jazdy kategorii E do C, miał duże problemy z wykonaniem podpięcia przyczepy. Tam pojawiły się problemy również z podpinaniem przewodów, gdzie musieliśmy po długiej, ciężkiej pracy znaleźć jakiś złoty środek na to, żeby wypracować dobry sposób, żeby ułatwić Krzysztofowi podpięcie tych przewodów.
Bo przypomnijmy, przypomnijmy, że tutaj właśnie pan Krzysztof jest osobą niepełnosprawną, czyli tą jedną rękę w zasadzie ma niesprawną, prawda?
Dokładnie, dokładnie. I na tym musieliśmy się skupić, żeby znaleźć tutaj, tak jak wspomniałem, ten złoty środek. Jeśli chodzi o manewry, to wiadomo, tutaj Krzysztof też miał, ma ograniczenia, też musiał sobie radzić przy użyciu jednej nogi z operowaniem pedałów, więc to też miało, miał utrudnienia w prowadzeniu.
Bo może powiedzmy, że pan Krzysztof prowadzi jedną ręką i ma problem też z, z jedną nogą, tak?
Tak, i operu- ma sprawną nogę w stu procentach lewą, więc on musiał lewą nogą operować pedałami.
Czyli dodaje gazu lewą i hamuje lewą, tak?
Dokładnie tak.
No, to jest bardzo ważne.
To, to było bardzo trudne, żeby to zgrać i, i żeby, ten, żeby tą lewą nogą w ogóle operować tymi pedałami, bo wiadomo, yy, gdzieś ta lewa noga zawsze jak wciska pedał sprzęgła na przykład, to zawsze wciska do koń-, go do końca, a tutaj musiał mieć bardzo wyczuloną nogę, wyczutą, żeby móc operować tymi yy, dwoma yy, pedałami.
Chciałem tutaj poinformować dodatkowo, że pan Krzysztof swoim pojazdem jeździ również z automatyczną skrzynią biegów i operuje też lewą nogą, hamuje i dodaje gazu. No dobrze, to może tak? Rozpoczniemy.
Dobra, Krzysztof, rozpoczynamy jazdę pasem ruchu do przodu i do tyłu.
Zaraz zobaczymy też od środka, jak to wygląda, jak pan Krzysztof sobie radzi. Tylko teraz jeszcze...
Tak, panie Krzysztofie, bardzo fajnie, zgodnie z zasadami egzaminacyjnymi, czyli mamy tam pięć minut na zrealizowanie tego łuku, można się tak ciężarówką z przyczepą zatrzymać.
Do tyłu.
Było fajnie, bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Ja tylko chcę teraz pokazać yy, ogólnie ludziom, <laughs> jak to jest, jak osoba niepełnosprawna radzi sobie mm, i od środka to pokażemy.
Niestety.
No, bywa, różne są, że tak, że to, że tak powiem, przypadłości.
Prawo też nie da rady. Lewo.
Prawa, prawa noga jest wyłączona, prawda, i tutaj, bo, bo ta dysfunkcja jest od urodzenia, tak, panie Krzysztofie?
Tak. Nie, nie.
Nie?
Wypadek.
Wypadek, tak?
Tak.
A, rozumiem.
Poważny wypadek.
A, rozumiem. Dobrze, rozumiem. Dobrze, proszę bardzo, panie Krzysztofie.
Dobrze.
Pomalutku, wiadomo, że spokojnie, bo tak. jest wszystko dobrze. Na egzaminie też będzie, także spokojnie.
Dobrze. Dobrze, pan.
Dobrze?
Proszę. To zakończymy, tak? Super. Bardzo dobrze. No i teraz właśnie tak to wygląda. Jest troszeczkę manewrowania kierownicą, wiadomo, no ale na tym to polega, bo mamy za sobą przyczepę, która się zachowuje różnie, więc trzeba reagować na to, jak ona idzie w którą stronę i korygować, ale bardzo fajnie. Inne elementy już pan miał przetrenowane. Teraz tylko jeszcze zrobimy, powiedzmy, garaż tyłem i będziemy wyjeżdżać w ruch drogowy, pojedziemy w strefę egzaminacyjną. Dobra? Super. Fajnie.